Jestem Janek, zajmuję się profesjonalnie spełnianiem marzeń moich klientów o własnych działalnościach gospodarczych i robię to poprzez zdobywanie dotacji i preferencyjnych pożyczek na ten cel. Pomagamy też przedsiębiorcom się rozwijać, jeżeli są odpowiednie możliwości. Swój kanał na Instagramie, z tego co pamiętam, założyłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku i w tym samym roku też wystartowała moja działalność gospodarcza. Oprócz tego jestem też mentorem takiej społecznej inicjatywie Szkole Rodzenia Biznesu, gdzie pomagamy akurat przedsiębiorczym kobietom założyć działalność gospodarczą, wymyślić swój koncept, zainstalować go na rynku, no i jak się domyślacie, zajmuję się tam wdrażaniem tych konceptów pod kątem dotacji. E, oprócz tego jestem autorem e, książek, e-booków na temat dotacji i też swojego autorskiego kursu, gdzie pokazuję, jak skutecznie zdobyć dofinansowanie na założenie działalności gospodarczej.
Ćwiczyłeś to, czy, czy już po prostu masz to tak obcykane?
Jest to już przez lata, lata wprawy mam to obcykane, mogę to powiedzieć na jednym wdechu, co jest też nie, niewątpliwie y, dużym plusem, bo rzadko kto y, może mnie tym zaskoczyć, a na początku tak było. Powiedz coś o sobie i zawsze było... Y, mm, no więc zajmuję się dotacjami. To tak nie, nie do końca brzmi, bo nie patrzymy z kontekstu tego, co jest wartością dla klienta.
Bardzo, bardzo mi się podobało twoje przedstawienie i kradnę w ogóle samą koncepcję tego, jak to, jak to rozwinąłeś. Podoba mi się też nazwa Szkoła Rodzenia Biznesu.
Biznesu, tak, to jest bardzo fajna nazwa. Akurat w sobotę mam kolejne wystąpienie, więc, więc tak się składa, że mam bardzo intensywny tydzień, jeżeli chodzi o wystąpienia.
Janek, czy ty pracujesz sam, czy masz jakiś zespół, czy masz specjalistów, z którymi współpracujesz?
Tak na początek, nawiązując do całego konceptu, czy delegowanie jest potrzebne, to wszystko zależy od tego, jaki sobie model wybierzecie, bo nie każdy będzie się czuł komfortowo z tym, że ma kogoś pod sobą i są takie osoby, jestem w porządku. Natomiast ja zdałem sobie sprawę, że jeżeli chcę dojść do pewnego miejsca, które sobie wyznaczyłem na początku drogi, to sam po prostu się zajadę. Wtedy musiałbym robić wszystko od początku do końca, co też nie pozwala odpowiednio sobie zaprogramować czasu dla samego siebie. Fakt, tego czasu nie mam aż tak dużo, jakby się mogło wydawać, pomimo że się deleguje kolejne rzeczy, to się rodzą nowe procesy, które trzeba ogarnąć. Ale zdecydowanie łatwiej jest, jeżeli masz zespół osób, które zajmuje się poszczególnymi etapami tego procesu. I po tylu latach działalności mam już swój zespół, który jest, teraz sobie przeliczmy szybko, jest, jest Łukasz, jest mój brat, jest Karol, jest, jest Kuba, jest Kasia, jest Wik-, mam sześć osób. Sześć osób jest na pokładzie beze mnie, więc y, mam ten duży spokój, że gdyby coś mi się stało, nie wiem, zachorowałem, muszę szybko wyjechać i tak dalej, i tak dalej, moja firma dalej funkcjonuje. Znaczy, mogę odejść z firmy na dwa tygodnie i prawdopodobnie nic się nie stanie, bo jest osoba odpowiedzialna za selekcję klientów do współpracy, są osoby odpowiedzialne za konsultacje, są osoby odpowiedzialne za przeprocesowanie wniosków, za kontakt z klientem, kontakt z urzędami, Więc na moich barkach jest robienie marketingu, ale jego można zaplanować sobie wcześniej. Więc zdecydowanie działam w zespole, ale na początku drogi byłem sam. Robiłem wszystko. Robiłem wpisy blogowe, odzwaniałem klientów, obdzwaniałem urzędy, robiłem wnioski i mój dzień kończył się dosyć późno. Teraz też się kończy późno, ale to jest zupełnie inny zakres, który rozwijam, więc też wiem, że na początek trzeba wrzucić trochę swojej energii. Natomiast mm, wyznacznikiem y, delegowania pewnych rzeczy w pewnym momencie stała się moja robocza godzina, czyli wyliczyłem sobie, ile kosztuje mnie mój czas pracy i starałem się go delegować. Wszystko, co jest poniżej, delegujemy dalej. Po prostu. Bez względu na to, ile to kosztuje jednostkowo, zastanawiam się, ile ja musiałbym poświęcić czasu, żeby to zrobić. Czyli jestem dobry w robieniu marketingu, wpisów, oczywiście robienia wniosków, ale teraz na nie jest trochę mniej czasu dla mnie, natomiast dla moich współpracowników ten czas cały czas jest dostępny i mogą spokojnie przyjmować nawet większe ilości wniosków niż ja sam, bo oni odpowiadają za inne procesy. Więc nie zajmuję się na przykład stworzeniem automatycznych lejków sprzedaży, sprzedażowych, tak, czy tam mailingowych. Robię mailing, ale tym się nie zajmuję, żeby go uszyć, żeby przygotować lejki sprzedażowe, żeby uszyć to na Meta, Ads i tak dalej. Tym zajmuje się, załóżmy, firma zewnętrzna, która wiem, że jest dobra, robi to od początku do końca, a ja mogę się zająć tym, co lubię, czyli robieniem ciekawego wsadu dla Was. Więc z, z mojej perspektywy tak to wygląda. Nie wiem, czy będziemy zwiększali zespół, czy nie, bo z kolei moim wyznacznikiem takiego momentu, kiedy zwiększam, potrzebuję zwiększyć zespół, jest ten próg, powiedzmy piętnaście procent ponad normę naszych możliwości, tak? Czyli jeżeli mamy dłuższy okres, powiedzmy dwa, trzy, czwarty miesiąc, gdzie już musimy pracować na ponad piętnaście procent, dwadzieścia procent naszych możliwości, to jest już sygnał, że już powinienem miesiąc wcześniej kogoś znaleźć, żeby odciążyć zespół, bo zdecydowanie lepiej działa się na te dziewięćdziesiąt procent maksymalnych możliwości, osiemdziesiąt procent, bo wtedy w przypadku jakichś tam e, czasowych górek klienci nie czują się porzuceni, nie czują się w jakiś sposób niedoinformowani, a po prostu może w zwykłym toku działania twojej firmy zabraknąć czasu, żeby do kogoś raz dziennie wysłać e-mail z takim, taką informacją: pracujemy nad twoim wnioskiem, nie, nie przejmuj się, wszystko jest w porządku, nie? Więc y, tak to u mnie wygląda.
Ten, ten live kiedyś by powinien się nazywać kiedy solo, kiedy delegować, a dzisiaj powinien się nazywać kiedy solo, kiedy delegować, kiedy automatyzować tak naprawdę. Ale szczerze mówiąc, to nie zmieściłoby mi się to nawet na okładce. <laughs> Więc
Ale wiesz, w pewnym sensie delegowanie, automatyzacja jest pewnego rodzaju delegowaniem, no, pewnych obowiązków powtarzalnych, które, które są. No to też te automaty są pouszywane na naszych stronach, ale to robisz raz, dwa, ewentualnie odświeżasz i masz sprawę załatwioną. No, trzeba się tego nauczyć albo komuś zlecić, czyli znowu delegowanie.
ja chciałem zapytać, czy masz w ogóle w pamięci takie pierwsze zadanie, które ci przyszło do głowy, żeby oddelegować, żeby je gdzieś tam po prostu y, przekazać dalej.
Mhm. To było mniej więcej na drugim, drugi rok mojej działalności gospodarczej. Już powoli zacząłem się zastanawiać, że dobiłem do pewnego sufitu, którego już nie mogłem przebić roboczo godzinami, bo już musiałbym wydłużyć dobę o kolejnej kilka ładnych godzin, żeby się z tym zmieścić. Więc to był taki dla mnie naturalny dźwięk, że nie jestem w stanie przyjmować większej liczby klientów. No i w pewnym sensie, jeżeli nic z tym nie zrobię, to nie jestem proklientowski, no bo jednak gdzieś tam tą markę wyrabiamy. Nie mogę patrzeć tylko swoim końcem nosa, tylko jeżeli są osoby, z którymi zaufałem poprzez social media, poprzez wpisy czy moje podcasty, no to chciałyby, żebym pomógł im zdobyć dofinansowanie. No jeżeli będę pracował sam, no to wciąż będzie to limitowana usługa. No i czułem to, że gdzieś część osób będzie trochę poszkodowana takim działaniem, więc w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wdrożyłem pierwszą osobę do działalności, mojego brata. Poszło sprawnie i z każdym pracownikiem szło coraz lepiej, czyli ten czas na wdrożenie był coraz krótszy. Praca w korpo uczy jednego, pewnych systemów, pewnego, pewnych jakichś tam procedur, więc ja już byłem nauczony tego, że skoro zrobiłem coś raz, to warto uszyć ścieżkę, nazwijmy to wdrożenia dla każdego nowego pracownika, żeby jego czas wdrożenia był też szybszy, a też dla mnie mniej obciążający. Więc to był taki drugi rok działalności, że już stwierdziłem, że wniosków robi się za dużo, żeby mógł samodzielnie sobie podołać, jeszcze mając z tyłu prowadzenie firmy, jakieś tam podatki i tak dalej, i tak dalej, marketing, no to też zajmuje czasu, to nie jest tak hop siup. Wchodzisz na Instagram, trzy sekundy, nagrywasz coś i masz sprawę załatwioną. Trzeba trochę pomyśleć, pokombinować. Można sobie niektóre rzeczy planować, ale niektóre rzeczy wychodzą spontanicznie i łatwo się, fajnie się załapać na jakąś falę trendów wchodzącego, jeżeli takim fokusem na social media jest zdobywanie klientów, a niekoniecznie bycie influencerem. No, bo bycie influencerem, o to masz małe szanse, że się wyrobisz i ludzie będą ci płacili za to, że jesteś Janem Bracem i pokazujesz, jak pijesz kawusie rano i mówisz o ciasteczkach, które akurat promujesz. Natomiast ja patrzę, patrzę zawsze na to jako kanał dystrybucji moich treści dotarcia do klientów, co jest zdrowszym pojęciem, podejściem do całej sprawy.
Kilka ciekawych wątków poruszyłeś. Jeden sobie zostawię na później, czyli te procedury, tak zwane S O P y, czyli ta, ten, ten system dla twojego przyszłego pracownika czy, czy osoby, której będziesz delegować zadania, ale myślę, że takim ważnym dla nas wszystkich tematem jest taki punkt krytyczny, który mówi teraz deleguję, a teraz nie. Bo jest coś takiego, okej, pracuję dużo, ale czy ja mam wystarczająco teraz, nie wiem, pieniędzy na to, żeby coś oddelegować, czy ja deleguję y, zadania, które bezpośrednio przyczyniają się do mojego wzrostu tam pieniędzy, tak, y, przychodów, czy ja deleguję zadania, bo inaczej nie wygeneruję większych przychodów.
Świetnie, świetnie to poruszyłeś. To jest zawsze w pewnym sensie, zatrudniając kogoś, wdrażając kogoś, no masz pewnego rodzaju spadek. No bo ta osoba nie zastąpi ci jeden do jednego. Ona potrzebuje chwili czasu, musi popełnić swoje błędy, musi się z tych błędów nauczyć. Trzeba też pamiętać, że ty też popełniałeś błędy i pomimo, że starasz się y, uchronić tą osobę od pewnych pomyłek, to inne pomyłki będą naturalnie gdzieś tam się pojawiały, bo y, gdzieś y, coś wyjdzie nowego. To jest naturalna sprawa. Więc zawsze przy wdrożeniu kogoś, trzeba, tak jak powiedziałeś, Elwin, y, raz być świadomym tego, że przez chwilę może być drobny spadek tych przychodów, bo musisz poświęcić swój czas nie na obsługę klienta, a na obsługę klienta przy wdrożeniu pracowników, bo najlepiej się uczy na case study, więc delikatny drop będzie, ale musisz sobie zadać pytanie, jeżeli go teraz nie zatrudnisz, to za trzy miesiące zapłacisz za to wyższy rachunek. No bo co roku mamy podwyżki, podatki, zusy, inflacja i tak dalej, zmiany, reklamy są coraz też droższe, więc nie zwiększając tego zatrudnienia, w pewnym momencie będziesz musiał podnosić ceny swoich usług i tu znowu sobie zadasz pytanie, czy twój klient docelowy chce zapłacić, nie wiem, dwadzieścia procent więcej. Różnie z tym bywa. Więc y, te wszystkie rzeczy, które właśnie powiedziałeś, one się dzieją w trakcie zatrudnienia pracownika, czyli ja zawsze czekam na delikatną taką nadpodaż, y, nadpopyt na nasze usługi, wyczekuję go, bo czasami może być jednorazowy skok y, takiego zainteresowania na przykład w jakichś takich cyklicznych okresach, więc może ci przekłamać w kolejnych, potem będziesz narzekał, że masz współpracownika, który, y, który nie przynosi, nazwijmy to wprost, odpowiedniej stopy zwrotu, znaczy mówię czysto biznesowo, ekonomicznie, excelowo, tak? Pomijam na chwilę aspekt ludzki, y, no ale jeżeli widzisz, że jeden, drugi, trzeci miesiąc twój zespół albo ty już jesteś dojechany pracą, ilość zleceń, które sobie spisujesz gdzieś z boku, ci przechodzą. Ja zawsze miałem taki, taką naleciałość, że spisywałem sobie, ile wchodzi leadów, ile z tego mamy konsultacji, ile z tego mamy wniosków i o której godzinie mnie nie obudzisz w nocy, zawsze będę wiedział trzy miesiące wstecz, jak to wyglądało. No bo ty jesteś właścicielem firmy, musisz to wiedzieć. Czy jest, czy, czy jest odpowiednia efektywność, czy nie wiem, gdzieś nie, za, nie, nie zaciąga marketing, czy jest za mało leadów, a może gdzieś jakaś konwersja tego leadu nie działa. Trzeba to cały czas być yy, i trzeba mieć czas, żeby to analizować. Więc yy, ta złota zasada, czekam te dwa, trzy miesiące, ten trzeci miesiąc przeważnie jest już w bólu, już w trzecim miesiącu wdrażam kolejną osobę. Tak to wygląda u mnie. Ale oczywiście jest ten koszt, no bo w pewnym momencie sam nie robisz tych wniosków. Na przykład w moim przypadku musisz robić je z pracownikiem, czyli poświęcasz dwa razy więcej czasu, a jeszcze masz inne obowiązki. Natomiast w pewnym momencie, jak już masz, nie wiem, drugą, trzecią osobę, to to wdrożenie jest szybsze, to to wdrożenie możesz trochę delegować poszczególne jego elementy na inne osoby, jeżeli taki model sobie współpracy założyliście i ta osoba po prostu uczy się szybciej i uczy się od różnych osób. Każda z osób, które współpracują ze mną, ma trochę inne podejście, co jest też fajne, bo dzięki temu możemy się uczyć. Nie zawsze moje podejście tego Prima jest najlepsze, bo ono powinno gdzieś tam podlegać pewnej modyfikacji i osoby, które Są wdrażane, to jest też bardzo fajna rzecz. Osoby, które wdrażam, zawsze wypytuję, co widzisz, co można poprawić. Dla osoby, która w ogóle nie ma wiedzy o procesie, o produkcie, o niczym, pytam, co w tym momencie jest jak twój klient. Coś wie, ale wiele rzeczy jeszcze nie wie i możesz go dopytać, co można uprościć w całym procesie, żeby było bardziej zjadalne dla klienta, bo osoba, która jest pięć lat, tego może nie widzieć. Jeżeli nie wiesz, które dofinansowanie jest odpowiednie dla Ciebie, Twojego pomysłu na biznes, to możesz skontaktować się ze mną. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową i zostawisz swoje zgłoszenie. Na pewno skontaktujemy się z Tobą, zadamy kilka pytań i ustalimy, czy jest możliwość zdobycia środków na start swojego biznesu.